Funkcja REGEX.WYODRĘBNIJ to jest jedna z nowych funkcji, która umożliwia wyodrębnienie konkretnych fragmentów tekstu za pomocą tzw. wyrażeń regularnych. Jest to funkcja, która w sytuacjach, w których inne funkcje potrafiące wydobyć jakiś fragment tekstu z innego tekstu nie sprawdzają się, na przykład funkcja fragment tekstu, funkcja prawy bądź lewy, to funkcja REGEX.WYODRĘBNIJ będzie w stanie rozwiązać nam konkretny problem. W pierwszym zadaniu, które mamy do zrobienia, które polega na wyodrębnieniu imienia i nazwiska z komórki, w której mamy pełne dane pracowników, właśnie tę funkcję REGEX.WYODRĘBNIJ sobie omówimy. Funkcja ta ma cztery argumenty. Po pierwsze jest to tekst, czyli komórka, z której będę coś chciał pobrać. U nas jest to komórka A2, po której wstawiam średnik. Następnie muszę określić konkretny wzorzec, którego szukam. I wzorce w funkcji REGEX.WYODRĘBNIJ zapisuję w cudzysłowie. No i zaczynam. Na czym mi właściwie zależy? Na pewno zależy mi na tym, żeby pobrać dwa wyrazy, które są oddzielone spacjami. Czyli będę szukał jakiegokolwiek znaku między A a Z. I tak też piszę. Zapisanie w nawiasie kwadratowym A myślnik Z mówi tej funkcji, żeby znalazła jakikolwiek znak właśnie z tego zakresu, od A do Z. Ale tylko jeden. Nasze imię, które jest pierwszym wyrazem, ma więcej niż jeden znak. Dlatego wstawienie plusa gwarantuje mi, że to będzie co najmniej jeden znak w zakresie od A do Z. Następnie wstawiam spację, ponieważ mamy odstęp między jednym a drugim wyrazem i robię dokładnie to samo. Czyli też wstawiam nawias kwadratowy, zapisuję A myślnik Z, zamykam nawias i wstawiam plus. I to jest nasze całe wyrażenie regularne, które określa, że szukamy dwóch wyrazów z zakresu od A do Z, które są oddzielone od siebie spacją. Następnie przechodząc do trzeciego argumentu, który jest argumentem opcjonalnym, mogę określić, ile dopasowań mam znaleźć. Argument 0, który jest argumentem domyślnym, mówi tej funkcji, żeby zwróciła tylko pierwsze dopasowanie, czyli żeby zwróciła tylko pierwsze dwa wyrazy, które są oddzielone spacją. Następnie muszę zaznaczyć, czy interesuje mnie dopasowanie z uwzględnieniem wielkości liter, czy też nie. Jeżeli przyjrzę się swojej funkcji, to tu poprzez zapisanie A myślnik Z, gdzie A i Z są z małych liter, nie uwzględniam tego. Będę szukał tylko i wyłącznie małych liter, więc jak tutaj byłoby 0, to oczywiście w pierwszym wyniku mam ND, bo nie ma czegoś takiego jak jakikolwiek wyraz, który składa się tylko i wyłącznie z małych liter, który jest oddzielony spacją drugiego wyrazu, który też jest tylko z małych liter. Dlatego tutaj muszę wpisać argument 1, czyli dopasowanie bez uwzględnienia wielkości liter. No i mamy pobraną Annę Kowalską, co jest prawdą. Po przeciągnięciu w dół prawie wszystko działa. Już w trzecim przypadku pojawia się drobny problem. I tym problemem jest fakt, że Martyna Wiśniewska ma w nazwisku polski znak. Jeżeli ja tego polskiego znaku nie uwzględnię w konkretny sposób, to funkcja mi tego nie znajdzie. Bo w zapisie od A do Z polskie znaki są pomijane. Żeby polskie znaki były uwzględnione, to po Z w zapisie A-Z muszę te wszystkie polskie znaki wypisać. Więc wypisuję sobie, tu zaznaczę i skopiuję to, żebym mógł wkleić tu obok. I teraz taki zapis oznacza, że będę szukał wszystkiego od A do Z, ale jeżeli będzie jakikolwiek polski znak, to też będzie brany on pod uwagę. Jak to zaakceptuję i przeciągnę w dół, okaże się, że już są wypisane wszystkie pełne imiona i nazwiska. Także mamy rozwiązanie pierwszego zadania i wszystko działa tak, jak należy. To pierwsze zadanie, jak tak patrzymy, to teoretycznie moglibyśmy wykonać za pomocą funkcji fragment tekstu, w której moglibyśmy zagnieździć funkcję znajdź, żeby znaleźć drugą spację. No i też by się to dało zrobić. Moglibyśmy wykorzystać funkcję tekst przed i pobrać tekst przed drugą spacją, też by to zadziałało. Ale tu zobaczyliśmy, jak wygląda funkcja REGEX wyodrębnij, z czego ona się składa, jakie ma argumenty i jak wygląda wyrażenie regularne. Ponieważ w drugim zadaniu, w którym mamy wyciągnąć informację o kodzie pocztowym, niestety nic innego niż funkcja REGEX wyodrębnij nie dałaby nam tak szybkiego efektu. W związku z tym, że tutaj celowo kod pocztowy jest zapisany bardzo przypadkowo, raz jest po mieście, raz jest przed miastem, raz jest na końcu bezpośrednio za numerem ulicy, to nie bylibyśmy w stanie w jasny sposób określić, skąd ten tekst pobrać. Natomiast funkcja REGEX wyodrębnij potrafi to zrobić, zapisując konkretny wzorzec. No i zwróćmy uwagę, że kod pocztowy jest oddzielony myślnikiem. Mamy dwie cyfry, myślnik i trzy cyfry. I właśnie takie wyrażenie regularne sobie zapiszemy. Oczywiście otwieram cudzysłów. No jeżeli chcę mieć jakąkolwiek cyfrę od 0 do 9, to zapisuję ją w nawiasie kwadratowym. 0 myślnik 9.
I muszę określić, ile tych cyfr ma być. Bo jeżeli wpiszę w taki sposób, to będzie jedna. Jeżeli wpisałbym plus, to będzie co najmniej jedna. A ja chcę konkretnie dwie. Więc zapisuję w klamerkach dwójkę. Zapis dwójki w klamerkach oznacza, że to, co jest bezpośrednio przed nimi, będzie powtórzone dwa razy. Czyli muszę mieć dwie cyfry od 0 do 9. Następnie wstawiam myślnik, bo tak jest w zapisie w kodzie pocztowym. Tu należy pamiętać, żeby nie wstawić żadnego odstępu, bo odstęp też byłby szukany. Znowu wstawiam w nawiasie kwadratowym 0 myślnik 9. Otwieram klamerki, w których wpisuję trójkę. Zamykam cudzysłów. No i tak naprawdę tych dwóch opcjonalnych argumentów w ogóle nie muszę dotykać, bo chcę szukać pierwszego takiego znalezionego ciągu i tylko pierwszego, więc to jest akurat argument, który jest domyślnie ustawiony. No i czy mnie interesuje wielkość znaków? No tu mamy cyfry, więc też nie musimy się przejmować tym ostatnim argumentem. No i taki zapis, no z pierwszym sobie poradził. Jak przeciągnę to w dół, to okazuje się, że wszystkie kody pocztowe są pobrane w prawidłowy sposób. Czyli zadanie mocno skomplikowane za pomocą funkcji REGEX.WYODRĘBNIJ zostało zrobione naprawdę w bardzo prosty i przejrzysty sposób. W kolejnym zadaniu będziemy chcieli wyodrębnić adresy mailowe z kolumny A. Tutaj też posłużymy się oczywiście funkcją REGEX.WYODRĘBNIJ i będziemy korzystali z tego, co jest w komórce A2. No i zaczynamy tworzyć nasze wyrażenie regularne. Każdy adres mailowy zaczyna się jakimś imieniem prawdopodobnie, albo jakimkolwiek tekstem. Więc czego szukamy? Szukamy czegokolwiek między A a Z, ale tu musimy uwzględnić też kropkę, bo kropka występuje pomiędzy imieniem a nazwiskiem, więc muszę ją zapisać po Z. Tak jak robiliśmy wcześniej A myślnik Z i wypisaliśmy polskie znaki, oznaczało to, że Excel ma szukać wszystkich liter od A do Z i dodatkowo tych, które są wypisane po Z. Tak też tutaj. Biorę pod uwagę wszystkie litery od A do Z, ale też kropkę. No i ile tych znaków chcę pobrać? Na pewno chcę pobrać ich więcej niż jeden, więc zapisuję plus, bo to jest co najmniej jeden taki znak i na pewno później musi być symbol małpy. Więc zapisuję małpę.
po której znowu mam frazę albo firma, albo Gmail, albo e-mail. Czyli tutaj jest już to końcówka tego naszego maila. Więc znowu po małpie będę szukał jakiegokolwiek ciągu znaków między A a Z. I też to ma być co najmniej jeden taki znak. Następnie mamy kropkę. I ta kropka nie może być wpisana w taki sposób. Bo kropka wpisana w taki sposób w wyrażeniach regularnych oznacza dowolny znak. Więc jeżeli chcemy wykorzystać jakikolwiek znak, który w funkcji REGEX wyodrębnij coś oznacza, musimy poprzedzić go ukośnikiem, po którym wstawiam kropkę. I to już jest sygnał dla tej funkcji REGEX wyodrębnij, że ma brać konkretnie kropkę. Nie dowolny znak, który właśnie jest traktowany jak kropka, tylko konkretnie kropkę. Następnie znowu chcę mieć A myślnik Z, czyli końcówkę PL, więc tu mogę określić dokładną długość, czyli 2. Zamykam cudzysłów, bo nasze wyrażenie regularne jest stworzone. Następnie przechodzę do kolejnego argumentu, że interesuje mnie pierwsze dopasowanie. Następnie dopasowanie bez uwzględnienia wielkości liter. No i teraz jak sobie to zaakceptuję, to okaże się, że rzeczywiście pobierze mi maila Jan Kowalski. Jak przeciągnę sobie to w dół, no to wszystkie maile, nieważne czy są na końcu, czy na początku, czy tylko jest mail bez niczego więcej, zostanie pobrane to w prawidłowy sposób właśnie dzięki tak złożonemu wyrażeniu regularnemu.